Cześć, ja jestem Kamil i witam was w moim kolejnym Zagrajmy w. Jak widać, będziemy grać w grę The Darkness dwa. Gra jest z dwa tysiące dwunastego roku, z tego co kojarzę z lutego. Ma bardzo pozytywne komentarze z tego co czytałem i bardzo wysoką ocenę, dlatego postanowiłem sam sprawdzić i ocenić. Dobra, tak więc zaczynamy. Szczerze, no nawet nie znam fabuły tej gry, dlatego to będzie taki mój pierwszy raz, że tak powiem. Dobra. Tu będzie krótki pewnie dialog, który sobie oczywiście oglądniemy serdecznie. Zapraszam wszystkich.
Okay, you know how this story starts. In the beginning, there wasn't shit. Literally, nothing but void and darkness. And that's how the darkness liked it. It wasn't until God decreed, turn on the lights, that things got nasty. It started out small. A, a planet here, a sun there. You, you, you know, next thing you know, there were humans and cows and, and, and then stuff running all over the place. Needless to say, the darkness was pissed. From then till now, the darkness tore its way through the world, inhabiting one human host after another, each thinking that they were its master. But you can't own the darkness. The darkness owns you. Fast forward to one Jackie Estacado. You know his type. No family, no hope, no future. He ended up about what you'd expect, busting heads for the Franchetti crime family. Life as a whole was pretty dark for Jackie. Then came his twenty-first birthday, and, and things got a whole lot darker. And then you, you, you might think that inheriting superpowers would, would be pretty cool for Jackie, you, you know, being in the business of killing people and all. But, and if not for the demon living inside of him, you'd be right. See, the darkness uh, didn't just make Jackie stronger, it, it, it made him a god. But only when the lights were out. Next thing you know, the mob turns on Jackie, marks him for death, just like that. It was the New York City mob versus Jackie. And the darkness. But as dark as things were for Jackie, there was a light in his life. And, and, and her name was Jenny. Now, now, now these kids, they, they went way back. I don't think anybody would disagree that they were meant for each other. If anything, that's the real tragedy in all this. See, the mob was still after Jackie. Now, they thought the quickest way to get him would be to take away, you know, his only reason for living. Killing Jenny was just about the dumbest thing the mob could have done. See, because without her, Jackie not only had nothing left to live for, he had nothing left to lose.
As for the darkness, Jackie's kept it locked away for years, you know, but it doesn't matter how hard he tries. No one can hold back the night. If he can't control this thing inside him, pretty soon there won't be anything left. Jackie will be nothing but an empty shell. And that's just how the darkness likes it.
Right around the time he died, my father said to me, he said, Jackie, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try. I didn't really know what he meant back then. See, there was something inside me. Something terrible, waiting to get out. And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me. Then it gave me the power to make things right. The kind of stuff you only see in your worst nightmares. The killing only made it stronger, harder to control. Eventually, I found a way to bury it. But ever since, it's been trying to get back out. It calls itself the Darkness.
A więc witam wszystkich ponownie. Zaczynamy pierwszą misję, tudzież... E, tudzież nic, no pierwszą misję, o ile to tak można nazwać.
Jackie, it was good to see you. Come on in.
Jak widać, ta grafika trochę, nie wiem, jakoś tak przeraża mnie. Ale to tylko moje osobiste odczucie, nie lubię takiej bajkowej.
To your right.
Ale zobaczymy, jak będzie to z fabułą i rozgrywką. Uuu.
That's his left, dipshit. Hey, Jackie, check it out.
Fajna ekspedientka, na razie mi się podoba.
I put up a picture of your dad. He was a good man, your father. Good man. Well, look, this ain't no press.
Tak więc na razie możemy grać. Dziewczynki są, jeszcze brakuje alkoholu.
Come here, boss. They got your usual table ready.
Ale łysa pała. Co my tu mamy?
It's waiting for you.
Szukamy fajnych dup.
Terrific.
Hey there. Hey, yo, Paulie, I got your tickets to the game.
Tu coś siedzi.
My treat.
Ale jakaś taka kościelna przyćpana.
All right, take care. Joey, what's what?
Jakaś taka dewotka.
Oh, Mister Galvani, nice to have you back in town.
Tu stara. Tu gruba, awanturuje się, że zupa była zasłona.
Oh, Billy, how you doing?
O, o, ale nogi. O, ta już jest fajna, fajne cycki miała. Tu jest kolejna jakaś. Też by o... Uhuhu, fajne nóżki.
So, oh, sorry about that, Costello.
Kelner, jak chodzisz, ćpunie. No wiedziałem, że on wie, czego ja potrzebuję, prowadzi mnie do dupeczek.
Here you go, boss.
Wow, bliźniaczki chyba. <coughs> Sorry. To są chyba bliźniaczki.
Ta ma fajne cycki, normalnie tak fajnie.
Remember us from the candy club?
Spięte, napięte, że tak powiem.
Well, do you?
A ty jakby było sutka widać. O, tutaj właśnie teraz, po prawo. Ale to chyba nie sutek, tylko załamanie w grafice.
Trust me, ladies. I wish I did.
Tylko te wino takie w kwadratowych kieliszkach. Lol, co to miało być?
Oh, shit!
Fuck!
Get down!
Moją dupę mi rozwalili, ale fajnie, podobało mi się. Tak nagle. Jebut dostała w łeb. The Darkness dwa. Łohoho, brzmi groźnie. No dobra, budzimy się.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Co to się stało?
You guys take point.
Co z moją nogą?
I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this.
Dawaj broń.
Keep these guys off our ass.
Lol, jaka noga, fu. Ale to mi się podoba. Ta noga, fu, patrzcie, jak wygląda, bez skóry w ogóle. Taka le, fu. Na razie jest okej. Ze wszystkim gra mi się podoba. Ale to tak nie będę chwalił jej, że tak powiem, po okładce. No bo to dopiero początek, ale na razie jest wszystko w porządku. Wystaw łepek. Pyk. Dobra. Przeładujemy sobie. Motherfuckers, tak. Oj kurde, jak spadł na niego ten. Jak to się nazywa? Zapomniałem, jak to się nazywa, kurde, jestem idiotą. No ale dostał fajnie. Żyrandol, o! Sobie przypomniałem, ale jestem inteligentny jak cholera. LOL. Panowie, ja was proszę o spokój i nie wjeżdżanie do restauracji, bo to nie jest kulturalne.
Gotta catch my breath.
Wjeżdżałem sobie jak do siebie, normalnie, przez ściany jeszcze.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Tam są drzwi. Łoj, ktoś tu napieprza.
Christ! Keep them off our backs!
No i co, mam dwie... Jebut, dobra. Przeważnie ładuję, jak ktoś wychodzi. Aż se przeładuję. Tak dla zasady.
Boss, listen to me. I can see the kitchen from here. Make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
Tak, idziemy do kuchni. A ta moja noga, fu, odrażająca. Pewnie jest. Pewnie wdało się zakażenie już. Jest, uciekamy do kuchni i będziemy gotować nogę.
Almost there.
Jesteśmy blisko, tak jest. No i nie da, pozwoliłeś mi ich zabić, suczko. Tak, i oni nie mogą wejść do kuchni, ale to jest... Fu, ta noga mnie przeraża. Co to się dzieje? Fajne te pistolety są.
Jesus. I smell gas.
Hurry up, Vinny!
Szybko otwieraj. Otwieraj.
That does it. Quick, give me a lighter.
Otwieraj, suko. Fajna kuchnia, tak wyglądają właśnie polskie kuchnie w restauracjach. Łoj, koktajl Mołotowa właśnie leci i rozpierdzielił wszystko. Na razie widzimy światło, czyżby to światełko w tunelu prowadzące nas do nieba? W co wątpię oczywiście. Ale dobra, musiałem wam jakoś to przedstawić. Mamy ładowanie, tudzież zapisywanie. Ja oczywiście jeszcze nie zapiszę, bo to było za wcześnie. Tu jak widzimy mamy pobudkę. Daj, daj.
Never again, you son of a bitch!
Co to jest? Czyżby to śmierć? Po mnie przyszła? W. Dobra, to idziemy do śmierci. O, a tu nasz ziomek, który chciał nas zabić. I wjeżdżał normalnie z autkiem w restaurację. Jak śmiałeś, suko. I czemu mnie on woła? Nie wiem. Chyba że chce się ze mnie pośmiać, że nie mam nogi.
Embrace the darkness, Jackie.
I co? E. Lol. Co to miało być? Fu. Moja noga. Co to ma być? Jakieś hydry. To mi się podoba. Tylko skąd on zdobył tą moc? Jestem ciekaw. Ale mam hydry, uhuhu. I to jeszcze nie ja nimi na razie steruję. To jest mój problem. Łoj. Noga mi się odnawia. Ale fajnie, mam nawet skórę. Ja, ale jaja. Dobra, ja sobie oczywiście teraz zapiszę i widzimy się za chwilę. Do zobaczenia. Cześć!